Niech będzie chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi w naszym życiu, ale także dzisiaj w naszym zgromadzeniu. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj rozważyli sobie jedną, jedno z podobieństw bardzo dobrze nam znane. Będzie to podobieństwo o bogaczu i Łazarzu. To podobieństwo jest zapisane w Ewangelii Łukasza od rozdziału, od rozdziału dziewiętnastego, wersetu trzydziestego pierwszego przeczytamy ten fragment. <clears throat> Przepraszam, od rozdziału szesnastego i wersetu dziewiętnastego przeczytamy ten fragment. A był pewien człowiek bogaty, który się y, przyodziewał w szkarłatne szaty i kosztowne tkaniny i co dzień wystawnie ucztował. <clears throat> Był też pewien żebrak imieniem Łazarz, który leżał u jego wrót owrzodziały i pragnął nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a tymczasem psy przychodziły i lizały jego rany. I stało się, że umarł żebrak i zanieśli go aniołowie na łono Abrahamowe, umarł też bogacz i został pochowany. A gdy w krainie umarłych cierpiał męki i podniósł oczy swoje, ujrzał z daleka Abrahama, Abrahama i Łazarza na jego łonie. Wtedy zawołał i rzekł: Ojcze Abrahamie, zmiłuj się nade mną i poślij Łazarza, aby umoczył koniec palca swojego w wodzie i ochłodził mi język, bo męki cierpię, cierpię w tym, w tym płomieniu. Abraham zaś rzekł: Synu, pomnij, że dobro swoje otrzymałeś za swojego życia, podobnie jak i Łazarz zło. Teraz on tutaj dostaje pociechy, a ty męki cierpisz. I poza tym wszystkim między nami a wami rozciąga się wielka przepaść, aby ci, którzy chcą stąd do was przy, yy, przejść, nie mogli, ani też stamtąd do nas nie mogli się przeprawić. I rzekł: proszę cię więc, ojcze, abyś go posłał do domu ojca mego, mam bowiem pięciu braci. Niechaj złoży świadectwo wobec nich, aby i oni nie przyszli do tego miejsca męki. Rzekł mu Abraham: mają Mojżesza i proroków, niechaj ich słuchają. A on rzekł: nie, ojcze Abrahamie, ale jeśli kto z umarłych pójdzie do nich, upamiętają się. I rzekł mu: jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, też nie uwierzą. Bracia i siostry, przeczytane, przeczytane, przeczytane podobieństwo pod pewnym względem jest wyjątkowe.
Pod pewnym względem jest wyjątkowe. Jest jednym z nielicznych, a mógłbym nawet powiedzieć jedynym miejscem Pisma Świętego opisującym uczucia, jakie doznaje umarły, niewierzący człowiek po śmierci. Pan Jezus, mówiąc o śmierci, zwraca uwagę, że śmierć fizyczna człowieka nie jest końcem, nie jest kresem bytności. I los ludzi po śmierci również nie jest jednakowy. Przeczytany fragment przedstawia, przedstawia, tak jak czytaliśmy, dwa miejsca. Jest mowa o niebie, o łonie Abrahamowym, ale także jest mowa o piekle, do którego trafił właśnie ten bogacz. Nie ma innego trzeciego miejsca, moi drodzy. Nie ma miejsca, w którym mogłaby dusza ludzka przeżyć jakąś kwarantannę i po jakimś okresie trafić do nieba. Tego typu pogląd, tego typu nauczanie, tego typu dogmat o czyśćcu, bo mam to na myśli, jest, jest błędnym i on naprawdę nie ma żadnej podstawy w Biblii. I w Soborze Trydenckim w tysiąc pięćset czterdziestym szóstym ludzie, którzy ten pogląd wprowadzili do powszechnego Kościoła, naprawdę skrzywdzili miliardy ludzi. Bo ludzie do dzisiaj ufają w to, że mają jakąś dodatkową jeszcze możliwość. Że pomimo swojego życia, które wiodą na ziemi, mają jeszcze później po śmierci jakąś możliwość zadośćuczynienia, trafienia w jakieś przejściowe miejsce, gdzie mogliby zapracować, oczyścić się, odpokutować. Niestety nie ma takiego miejsca i tak jak powiedziałem, moi drodzy, nie ma podstawy biblijnej, która by mogła to potwierdzić. Tak jak czytaliśmy w tej historii, roz, y, y, jest wielka przepaść między jednym miejscem a drugim i nikt z jednego miejsca do drugiego nie może się dostać. I trzymając za piętę ojca, matkę, czy męża, czy siostrę, nikt nie dostanie się do nieba. Nie ma takiej możliwości. Tu należałoby także zasygnalizować chociaż, że pogląd czy, czy pojęcie, pojęcie piekła i nieba nie tylko pojawia się w teologii chrześcijańskiej. Otóż powiem wam, że wiele, wiele, wiele wieków przed Chrystusem w Babilonie już wierzono w kraj, z którego nie ma powrotu po śmierci. Żydzi pisali o Szeolu lub miejscu zepsucia. Miejsce, gdzie przebywały dusze ludzi niepotępione, ale to był takie miejsce, miejsce, do którego trafiały po śmierci. Również Grecy mówią o niewidzialnym, podziemnym królestwie Hadesu, o państwie, państwie zmarłych. Buddyści rozróżniają aż, wyobraźcie sobie, szesnaście piekieł. Z tego niektóre są zimne, inne są ciepłe. Hindusi mówią o głębokiej przepaści, która jest przeznaczona dla fałszywych mężów i niewiernych kobiet. W islamie natomiast jest mowa aż o siedmiu piekłach. A dziś niestety, moi drodzy, wielu chrześcijańskich, w większości powszechnych kościołach nie mówi się o piekle, nie ma nauczania na temat piekła. Rzadko się mówi o piekle i skutek jest taki, rezultat jest taki, że ludzie niestety nie wierzą w piekło. Nie wierzą Polacy w piekło. I pewne dane, które były podawane już w styczniu dziewięćdziesiątego czwartego roku, które mówiły, że wtedy osiemdziesiąt pięć procent Polaków wierzy w Boga. Mówię, że wtedy jeszcze, dlatego że jakiś czas temu podawałem pewne dane z grudnia dwa tysiące trzynastego, w których się mówiło, że osiemdziesiąt procent Polaków już tylko wierzy w Boga. Czyli po dziewiętnastu latach się zmieniło bardzo dużo. Ale wtedy jeszcze dziewięćdziesiąt pięć procent Polaków wierzyło w Boga, a z tego trzydzieści pięć procent, wyobraźcie sobie, tylko wierzyło w piekło. Ci ludzie nie negowali piekła, oni wierzyli, że jest coś takiego jak piekło, tylko trzydzieści pięć procent. Wobec tego, <clears throat> wobec tego, wobec tych danych chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się, moi drodzy, co Biblia mówi nam na temat właśnie piekła, na miejsca, miejsca, które jest nazywane miejscem ognistym, piecem ognistym, miejscem, gdzie jest, jest płacz, zgrzytanie zębów. Biblia wyjaśnia, że ci, którzy dobrowolnie odrzucają łaskę Bożą objawioną w Panu Jezusie Chrystusie, pełnią swoją wolę, tym samym służą swoim umysłem lub ciałem szatanowi, to ci ludzie będą potępieni i trafią do piekła. I nie mówię tego, żeby kogoś w jakiś sposób chcąc chcieć przestraszyć piekłem. Nie, nie. Ja będę dzisiaj także mówił i o niebie, ale Miejmy tą świadomość i weźmy to naprawdę głęboko do serca, że ci, którzy świadomie odrzucają, odrzucą Ewangelię, nie wykorzystają tej życiowej szansy, to nie będą mieli tej drugiej szansy po śmierci. Ponieważ, tak jak powiedziałem, są tylko dwa miejsca, do którego człowiek może trafić. Tak jak Słowo Boże mówi, że są dwie drogi, które prowadzą, tak są tylko dwa miejsca i nie ma jakiejś trzeciej możliwości, alternatywy. Ewangelia Jana, trzeci rozdział, trzydziesty szósty werset, czytamy takie słowo. Kto wierzy w Syna, ma żywot wieczny, kto zaś nie słucha Syna, nie ujrzy żywota, lecz gniew Boży ciąży nad nim. Dalej, w pierwszym Koryntian, szóstym rozdziale od dziewiątego wersetu czytamy, albowiem czy nie wiecie, że niesprawiedliwi Królestwa Bożego nie dziedziczą? Nie łudźcie się, ani wszetecznicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozpustnicy, ani mężołożnicy, ani złodzieje, ani chciwcy, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdrajcy Królestwa Bożego nie odziedziczą. Bracia i siostry, piekło jest więc miejscem lub stanem ostatecznego potępienia ludzi, którzy umierają w swoich grzechach w stanie nieodrodzenia, w stanie niepojednania z Bogiem przez Jezusa czy w Jezusie Chrystusie. W tym miejscu panuje ból, panuje strach, panuje utrapienie i ludzie są tam świadomi. To nie jest jakiś sen, letarg, jakaś drzemka. Tam ludzie są w pełni świadomi tego, co ich spotkało, gdzie się znajdują i co przeżywają na tamtą chwilę. W tej historii wyraźnie było można zauważyć, że bezimienny bogacz, on odczuwał te męki. On był świadomy, gdzie trafił. On widział Abrahama, on, on to czuł, on przeżywał na własnej skórze. Piekło jest miejscem potępienia dla zgubionych, którzy służą diabłu. Zauważmy, że Pan Jezus, który przecież tak współczuł, prawda? I biednym współczuł, i, i, i współczuł różnym ludziom nieszczęśliwym, chromym, opuszczonym. Pan Jezus w swoim nauczaniu, nikt inny z, z autorów czy Starego, czy Nowego, Nowego Testamentu, nikt inny tak dużo nie mówi o piekle jak sam Pan Jezus. W wielu miejscach zauważamy, że Jezus często mówił i wskazywał na to miejsce. A wszystko po to, aby wzbudzić refleksję, moi drodzy, aby wzbudzić refleksję, aby przez, jakoś ludzi przestrzec, ocalić.
Przed tym, co mogłoby ich spotkać. <clears throat> Aby jak najwięcej ludzi mogło się jeszcze rychło w czas zreflektować i nie trafić do tego strasznego miejsca męki. Pamiętajmy, że pierwotnie piekło nie było przeznaczone dla człowieka. Absolutnie to nie było miejsce dla człowieka. Ono było przeznaczone dla diabła, dla szatana i jego strąconych demonów. W Ewangelii Mateusza, dwudziestym piątym rozdziale, czterdziesty pierwszy werset czytamy: Wtedy powie i tym po lewicy, idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny. I co tu pisze? Zgotowany diabłu i jego aniołom. Piekło było zgotowane dla diabła i jego aniołów i to jest miejsce ich przeznaczenia. Natomiast jeśli jednak jakiś człowiek dobrowolnie wybiera służenie diabłu, tak jak już powiedziałem, czy umysłem, czy swoim ciałem, będzie niestety będzie potępiony i będzie przebywał w piekle i trafi do piekła. Mateusza, Ewangelia, trzynasty rozdział, czterdziesty dziewiąty werset i poniżej czytamy. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec ognisty. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I dziś żaden zły człowiek, niewierzący, nie będzie w stanie uciec przed potępieniem piekła. Skoro, moi drodzy, tak dużo powiedzieliśmy na temat piekła, to chciałbym właśnie przejść teraz do tematu nieba. Tak jak już powiedziałem, ludzie grzeszni trafiają, trafiają do piekła, tak ludzie tacy, którzy służą Bogu, trafiają do nieba. I o tyle niebo jest przygotowane dla takich ludzi. Bóg przygotował to miejsce docelowe. Tak niebo, tak piekło nie zostało specjalnie przygotowane, jak już powiedziałem, dla grzesznych ludzi. Po prostu ludzie tam trafiają ze względu na swój wybór. Natomiast, natomiast niebo jest to miejsce bezpieczne, jest to miejsce wiecznej szczęśliwości, raj, jest to Górne Jeruzalem. Różne to miejsce jest nazywane i jest to miejsce dla osób pojednanych z Bogiem, odkupionych, którzy służą Bogu.
Bóg objawił wiele fragmentów na temat nieba, które są oczywiście zapisane w Słowie Bożym. Ja także chciałbym przejść teraz do tych fragmentów i je udokumentować, przeczytać. Pierwszy Koryntian, drugi rozdział, dziewiąty werset. Czytamy. Głosimy tedy, jak napisano, czego oko nie widziało i ucho nie słyszało i co do serca ludzkiego nie wstąpiło, to przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Komu? Tym, którzy Go miłują. Drugi Koryntian, piąty rozdział, od jednego do drugiego, do, od pierwszego wersetu do, do drugiego czytamy. Wiemy bowiem, że jeśli ten namiot, który jest naszym ziemskim mieszkaniem, się rozpadnie, myślę, że chodzi tu o ciało nasze fizyczne, mamy budowlę, mamy budowlę od Boga, dom w niebie, nie ręką zbudowany, wieczny, yy, wieczny. Dlatego też w tym doczesnym wzdychamy, pragnąc przyoblec się w domostwo nasze, które jest w niebie. Dalej, Księga Objawienia, dwudziesty pierwszy rozdział, od trzeciego wersetu czytamy. I usłyszałem donośny głos z tronu mówiący: oto przybytek Boga między ludźmi. I będzie mieszkał z nimi, a oni będą ludem Jego, a sam Bóg będzie z nimi. I otrze wszelką łzę z oczu ich. I śmierć już, i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani y, mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. I Filipian, ostatni fragment, trzeci rozdział, dwudziesty werset. Nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też zbawienia oczekujemy, Pan, Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, Pismo Święte często naucza o niebie, jako o miejscu docelowym, takim miejscu, do którego każdy człowiek powinien zmierzać. To jest jego najważniejszy cel, priorytetowy. Biblia naucza, że nasze nowe ciała, które otrzymamy po śmierci, otrzymują ludzie, którzy trafiają do nieba. One będą wolne od wszelkich chorób, od wszelkich jakichś dolegliwości, a każdy, kto trafi do tego miejsca przeznaczenia, do miejsca, do nieba, do raju, do Górnego Jeruzalem, jakbyśmy nazywali to miejsce, nie będzie tęsknił już za ziemią, nie będzie tęsknił już za teraźniejszością, za doczesnym życiem. Pomimo tego, że zostawi swoją rodzinę, swoich bliskich, wiemy, że jest to bolesne. Ja sobie, trudno mi to sobie wyobrazić, ale wiem, że kiedy ktoś tam się znajdzie, to jest w takiej błogiej atmosferze i taki błogi pokój go wypełnia, że nie tęskni za tym, co pozostawił.
Bracia i siostry, powróćmy teraz, skoro już sobie tak umówiliśmy, jednak ten fragment, on przedstawia dwa miejsca, więc stwierdziłem, że warto coś powiedzieć na temat piekła i warto coś powiedzieć na temat nieba. Ale teraz chciałbym przejść już do naszej, naszego podobieństwa. W podobieństwie, w tym podobieństwie widzieliśmy Łazarza, który trafił na łono Abrahamowe. Moglibyśmy powiedzieć właśnie, który trafił do nieba, i bogacza, który został zesłany do piekła, gdzie cierpiał męki. Ta historia, moi drodzy, nie przesądza, że bogactwo prowadzi do piekła, ani także nie przesądza, że ubóstwo gwarantuje wstęp do nieba. Takie podejście do tej historii ją tylko zupełnie spłyca, tą, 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 to podobieństwo. Spłyca jej sens. Posiadanie bogactwa, posiadanie majątku, posiadanie e, uczciwie, zaznaczam, uczciwie zarobionych pieniędzy nie jest zupełnie przecież niczym złym. Te pieniądze można w bardzo dobry i, zaznaczam, przyjemny sposób i pożyteczny sposób wykorzystać. Natomiast, natomiast to, co jest niewłaściwe, to myślę, że jest niewłaściwy stosunek do, do, do pieniądza. To jest niewłaściwe i to jest naganne. Niewłaściwy stosunek do pieniądza. Ale ten problem przecież wcale nie musi dotyczyć tylko osób bogatych. Może również dotyka, dotyczyć również osoby biedne, ubogie. Bo przecież można być również biednym, przy tym być pazernym, być takim łasym na kasę. I bynajmniej nie zależy to w żadnym stopniu od jakiejś zawartości portfela, ale myślę, że od takiego wychowania człowieka i od charakteru człowieka, jaki człowiek jest. Często też co wyniósł z domu, jak był wychowywany. A więc może to być problem i bogatych, i biednych. Pan Jezus w sposób obrazowy w podobieństwie o Łazarzu i bogaczu przedstawia konsekwencje ludzkiej decy- ludzkich decyzji i ludzkich wyborów. Wspomniany bezimienny. Zwróćmy uwagę, że ten bogacz był przedstawiony jako bezimienny. Łazarz jest wymieniony z imienia. Kiedyś myślałem, że Łazarz to, to jest po prostu biedak, to znaczy, że to jest biedny. Łazarz. Tak sobie jakoś tak to wpoiłem. Natomiast Łazarz to jest takie imię jak Piotr, Józef i tak dalej. A więc Łazarz jest wymieniony z imienia, natomiast ten bogacz jest bezimienny.
A więc wspomniany bezimienny bogacz, czytaliśmy, że żyjąc w przepychu codziennie wystawnie ucztował. Moglibyśmy powiedzieć tak współcześnie, że po prostu solidnie chłop imprezował, że hucznie imprezował, spędzał czas na zabawie, nie przejmując się nędzą innych ludzi, między innymi wspomnianego Łazarza. Bogactwo go całkowicie zaślepiło, stał się nieczuły, nieczuły, niewrażliwy na potrzeby bliźnich. Żył egoistycznie, żył tylko dla siebie, zaspokajając tylko swoje potrzeby i swoje przyjemności, korzystając z uciech tego świata. Ku naszej przestrodze Pan Jezus przedstawił obraz duszy bogacza zniszczonego przez pychę i miłość do bogactwa. Dodatkowo to podobieństwo nas uczy, że dopiero po śmierci, i zwróćcie uwagę, dopiero po śmierci nienawrócone ludzkie dusze odkrywają wartość, tak właśnie wartość duszy. Dopiero po śmierci nienawróceni ludzie odkrywają wartość swojej duszy. Dopiero przychodzi jakaś refleksja. Bogacz pragnął, by Łazarz został posłany do jego braci i przekazał jakieś poselstwo, przestrogę, by się upamiętali, aby nie trafili do tego miejsca, w którym on spędza czas, póki jeszcze jest, póki jeszcze jest ten moment, póki jeszcze jest ten czas. Zauważmy także, i to jest dosyć ciekawe, osoby przebywające w piekle, w piekle przynajmniej przez jakiś czas. Ja nie wiem, czy przez cały czas, ale przynajmniej przez jakiś czas, bo, bo ten bezimienny bogacz miał świadomość, zauważcie, ale osoby przebywające w piekle, tak jak powiedziałem, przynajmniej przez jakiś czas są świadome, co się dzieje z członkami ich rodzin. On był świadomy tego, jak postępują jego rodzeni bracia, a więc zwrócił się z prośbą do Abrahama, aby posłał tam Łazarza, aby coś uczynił, aby mogli zmienić swoje życie. Zmiana, która po śmierci zachodzi w świadomości nienawróconych ludzi, jest jednym z najbardziej przerażających elementów ich przyszłego stanu. Ciągła świadomość faktu niewykorzystania tej szansy, tej okazji zmiany swojego życia, nawrócenia, pojednania się z Bogiem, które gwarantuje, tak jak już powiedziałem, to miejsce, Górne Jeruzalem, niebo.
Ta świadomość, że nie uczyniłem tego, jest przerażająco bolesna dla nieśmiertelnej ludzkiej duszy, która ma spędzić wieczność w miejscu odosobnienia, która ma spędzić wieczność w piekle. W końcu także, czytając to podobieństwo, dowiadujemy się, że nawet największe cuda czy duch ze zaświatów nie wpływa na stałą przemianę człowieka. Jeśli, jeśli ten człowiek nie chce zawierzyć Bogu, to jest, to naprawdę ma wielkie znaczenie. To, to, te słowa przedstawiają naprawdę, ogrom, mają ogromną wagę, ponieważ Pismo Święte zawiera wszystko, co jest potrzebne, które jest niezbędne do pobożności i żaden posłaniec, żaden posłaniec nawet zaświatów nie jest w stanie nic nowego dodać. Jeśli człowiek nie chce zawierzyć Bogu, to nawet jakby staniał anioł z nieba, to na stałe, na dłuższą metę nie jest w stanie się zmienić. Owszem, to zadziała na krótką metę, natomiast na dłuższą niestety nie. Wiecie, i pamiętam taki, teraz mi się przypomniała taka sytuacja i tak w duchu troszeczkę się zaśmiałem. Kiedyś, wiele lat temu, jeszcze przed moim nawróceniem oczywiście, pamiętam, byłem na takiej, nazwijmy to ładnie, prywatce i tam jeden z moich kolegów, no tak się zaprawił solidnie i wiecie, te kilkadziesiąt, a w zasadzie to już, no tak, kilkadziesiąt lat temu była taka moda takich krucyfiksów z takim, no, emblematem Pana Jezusa, który był fosforyzujący. To była pewna nowość i, i ta osoba to zobaczyła, taka zaprawiona wtedy, zobaczyła to na ścianie. Ja byłem tego świadkiem. Wiecie, jak on zobaczył ten krzyżyk, który świeci, on padł na kolana i zaczął Boga przepraszać. To ja, ja wiedziałem, że wtedy, ja wiedziałem, co to jest, bo z tym się spotkałem już prędzej i ja się śmiałem i kolegów szturchałem, zobaczcie, co on robi. Ale ten człowiek w niego, on, on, on się przeraził, on padł na kolana i zaczął się modlić. Oczywiście, kiedy wytrzeźwiał, to, to mu przeszło i poszedł dalej, tak jak szedł. Ale do czego zmierzam? Ten taki krótki, może trochę śmieszny nawet przykład, ale człowiek jest w stanie się przerazić, ale to nie przynosi jakiejś dłuższej zmiany, jakiejś gruntownej przemiany w jego życiu. To może go przestraszyć na krótko, ale jeśli nie ma takiego postanowienia, że chce zawierzyć Bogu, to niestety to nie przynosi żadnego owocu.
Bracia i siostry, podobieństwo o bogaczu i Łazarzu bez wątpienia uświadamia nam, że nieśmiertelna dusza i duch człowieka po śmierci trafia do któregoś z dwóch miejsc przeznaczenia. I tak jak już powiedziałem, nie ma innej alternatywy. Te słowa Pana Jezusa powinny być inspiracją, powinny być przestrogą do y, takiego przyjrzenia się, zastanowienia się nad własnym, nad naszym życiem. I y, oczywiście podjęcia właściwej decyzji. Decyzji, która ma znaczenie na przyszłość, na wieczność. Niestety po śmierci nie ma już, nie ma już yy, tej drugiej szansy. Diabeł i demony o tym dobrze wiedzą, a więc wszystko robią, żeby ludzi zwieść i okłamać. Pamiętajmy zatem, że to podobieństwo przede wszystkim nie jest przeznaczone do tego, by nas nauczać o tym, co jest po tej drugiej stronie, co jest w tamtym świecie, ale ma nas przestrzec przed złą formą życia, ma nas przestrzec przed złym naszym życiem i jeśli to jest możliwe, abyśmy jeszcze wszystko zrobili, aby móc to naprawić, aby pojednać się z Bogiem. Bo czy jesteśmy tego świadomi, czy nie jesteśmy tego świadomi, nie, nieodwracalny ma to wpływ na naszą przyszłość wieczności. Ma to nieodwracalny wpływ. Amen.